To jest Akademickie Radio Index. Index.
No i jesteśmy na miejscu, moi drodzy. Dojechaliśmy tutaj wraz z naszym przyjacielem. Bolt to właśnie dzisiaj z Boltem wspólnie będziemy odwiedzać wszystkie te miejsca, które chcemy właśnie obdarzyć słodkościami. A skąd? O tym za chwilę. Aby tłusty czwartek był udany, potrzebne są pączki, a te odbierzemy z cukierni Piekarni Grono. Zanim pączki rozdamy do naszych przyjaciół, najpierw dowiedzmy się, jakie to są pączki, a o to zapytamy panią Anię. Dzień dobry pani Aniu, jakie te pączki są, które pani preferuje, które są najlepsze i jakie to będą te, które będą trafiać do naszych przyjaciół?
Dzień dobry, witam serdecznie. Ja preferuję pączki zdecydowanie z powidłami śliwkowymi. Tak mi się kojarzy z dzieciństwem taki pączek. Ale klienci zdecydowanie największym powodzeniem darzą te pączki z marmoladą. Ale owszem, są to pączki z powidłami, z różą, z adwokatem. Także w zależności od tego, kto co lubi, no to takiego dokonuje wyboru, tak?
A jakie ilości pączków w tłusty czwartek wyjeżdżają z cukierni Piekarni Grono?
No, są to bardzo duże ilości, wiadomo, liczone w tysiącach. Niestety nie możemy ujawnić tej kwoty, tej ilości, ale serdecznie zapraszamy do nas na spróbowanie takiego pączka.
Czujemy się zaproszeni, dlatego tutaj jesteśmy. Pięknie dziękuję. Ruszamy w drogę w końcu dzisiaj tłusty czwartek. No to już widzicie, gdzie jesteśmy. Kolejne miejsce, które odwiedzamy w tłusty czwartek. Bolt, cukiernia, piekarnia Grono i oczywiście Radio Index. Ja już nic nie widzę, ale co tam, wbijamy. No i teraz można by zaśpiewać piosenkę. Gdzie jest rektor? No chyba tutaj. Spytam, czy jest, nie wiemy, bo to oczywiście niespodzianka. Dzień dobry. Radio Index, Pączki, Bolt, cukiernia, piekarnia Grono. Zastaliśmy pana profesora?
Tak, ale panowie nie byli umówieni.
Jest. Jeszcze raz?
Nie byli panowie umówieni.
Ale my dosłownie na sekundkę. Możemy przeprosić panu profesorowi?
Proszę spróbować.
Dobrze, spróbujemy. Pięknie dziękujemy. To chyba tutaj. Dzień dobry. Dzień dobry, panie profesorze. Nie przeszkadzamy? My dosłownie na chwilkę, w związku z tym, że jest dzisiaj czwartek, nie byle jaki, bo tłusty czwartek, no to odwiedzamy wszystkich tych, którzy nam są bliscy i chcemy im zrobić tłusty, słodki czwartek, więc słodkiego dnia. To jest prezent od cukierni Piekarni Grono i od nas.
A dziękuję bardzo, ale to proszę bardzo, będziemy jedli?
Nie, proszę podzielić tutaj wedle uznania, a my pędzimy dalej, bo takich przyjaciół jak wy mamy bardzo dużo w Zielonej Górze.
Bardzo dziękuję i życzę wszystkim udanego tłustego czwartku w tych ciężkich czasach.
Pięknie dziękujemy. Ja tylko może zapytam pan profesor, jakie nadzienie...
Ale nie zabierzecie?
Nie, bo my mamy jeszcze cały, cały samochód tych pączków, tylko chciałem zapytać o preferencje pana profesora, jeżeli chodzi o nadzienie.
Najlepszy to z awokado.
Adwokatów.
No i tak się składa, że tutaj same takie są. Fajnie, nie?
No.
To wszystkiego dobrego i smacznego i słodkiego czwartku.
<laughs> Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Jeszcze raz wszystkim jak najbardziej słodkiego czwartku życzę.
No i pięknie, jest słodko. Pędzimy dalej. Odwiedzamy też urzędy, bo z urzędami jako Radio Index też współpracujemy. No i oczywiście mamy pączki, cukiernia, piekarnia Grono. Zajechaliśmy tutaj Boltem. No i idziemy do Urzędu Marszałkowskiego. Jak w każdym pomieszczeniu zimą, do tego jeszcze maseczka. Oczywiście zaparowane okulary muszą być, ale oczywiście nic nie przeszkodzi nam w tym, aby dotrzeć do celu, no bo przecież mamy tłusty czwartek. Dzień dobry w tłusty czwartek, dzień dobry. Słodkości mamy, cukiernia, piekarnia Grono, Radio Index. Proszę obdzielić, jakby tam jeden można było dostarczyć do królowej Elżbiety, to bylibyśmy radzi.
Wszystkie pączki oczywiście przekażemy zarządowi województwa. Także bardzo dziękuję w imieniu członków zarządu. Myślę, że będą mieli dzięki Wam słodki dzień jutro lub dzisiaj jeszcze.
I o to chodzi, żeby było słodko. Prawie nic nie widzę, ale zapytam się, jakie preferujecie nadzienie.
No ja to chyba takie tradycyjne, natomiast reszta, no, nie wiem, ale myślę, że będą zadowoleni z każdego.
Tak się składa, że właśnie tutaj jest tradycyjne.
Elegancko, bardzo dobrze. Dziękujemy bardzo.
Więc wszystkiego dobrego, bardzo słodkiego czwartku życzymy.
Bardzo dziękujemy i również życzymy słodkiego dnia.
Dzięki. To lecimy dalej. Pa! Oczywiście podczas naszej podróży musimy odwiedzić Urząd Miasta, a w tym urzędzie, no wiadomo, prezydent. Oczywiście o niczym nie wie, mam nadzieję, że zrobimy mu słodką niespodziankę. Dzień dobry, dzień dobry. W sekretariacie nikogo nie ma, więc to jest dobry moment, żeby się wbić. No to uwaga. Dzień dobry, ja tylko na chwilkę. Mogę? Mogę? W związku z tym, że mamy czwartek, odwiedzamy wszystkie te instytucje i tych większych lub mniejszych znajomych.
Kłamstwo, mój zegarek mówi do mnie, że jest dzisiaj, proszę ja ciebie, środa, 10 luty. W związku z tym
Proszę go przestawić. Proszę go przestawić. Jest czwartek i to na dodatek tłusty czwartek i dla Urzędu Miasta.
to prawda, że redaktor jest trochę tłusty, ale to pewnie od tych pączków, które zjadł.
Dokładnie tak.
I co, tylko 6 pączków dla mnie?
No,
A czego? Miało być na tłusto.
dla najbliższego tutaj otoczenia, tak?
No to nie starczy.
No
Nie starczy, chyba żebyśmy to otoczenie, które jest w tej chwili tutaj.
to weźmy na przykład to.
Bo pan redaktor, widzę dzisiaj już tak tych pączków, tak, no to wiemy, to już wiemy, chodzą słuchy
Tak, ja już nie mogę. Wbrew pewnej książce Stary człowiek i morze, ja już nie mogę.
wśród pewnego środowiska, że pan redaktor już od dawna nie może, ale to też się tak zdarza. Także panie redaktorze, bardzo dziękuję.
Nie może, ale musi lecieć dalej. Wszystkiego dobrego. Radio Index, cukiernia, piekarnia Grono i Bolt.
Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję, bardzo dziękuję, bardzo dziękuję, więc ja Też się zrewanżuję w takim bądź razie tutaj dla pana redaktora.
Tak?
To jest miód, po którym się morze. Po którym się morze, po którym się orze, także tutaj taki miodzik ode mnie w prezencie.
No to śmiało.
Słodziutki.
Tę wizytę i to spotkanie możemy zakończyć hasłem stary człowiek i morze. Wszystkiego dobrego, pięknego i słodkiego czwartku życzymy.
Dziękuję bardzo.
No i lecimy dalej. To znowu my. Dzień dobry, Bolt, Radio Index i cukiernia Piekarnia Grono. Póki jest jeszcze amfiteatr, <laughs> odwiedzimy oczywiście Zielonogórski Ośrodek Kultury. Oczywiście to jest kolejna akcja znienacka. Mam nadzieję, że będzie zaskoczenie. Chyba przeszkadzamy w jakimś zebraniu. Przepraszam, że przeszkadzamy. Przepraszam, że przeszkadzamy, ale w związku z tym, że jest tłusty czwartek, my mamy coś słodkiego dla was. I pani dyrektor pozwoli, że na ręce pani dyrektor takie prezenty słodkie. Od Radia Index, od cukierni Piekarni Grono.
Ojej, ojej, bardzo dziękuję.
Żeby wam słodko było. Tak, naprawdę.
Dzisiaj
Dzisiaj, bo dzisiaj jest tłusty czwartek, więc obdarujemy wszystkich naszych przyjaciół pączkami, no. Taki mamy słodki pomysł. Fajnie?
super. Szkoda, że dziś, to znaczy dobrze, że dziś, ale właściwie to co ma znaczenie, że dziś czy jutro, właściwie piątek.
Skoro jest czwartek, no
Tak, skoro jest czwartek akurat. No ale dobrze, niech będzie, absolutnie się zgadzam. Tak.
to wszystkiego dobrego, nie w czymś ważnym przeszkodziliśmy.
Tak, to znaczy i tak i nie, ale zapraszamy, słuchajcie, bo właśnie
A może w czymś mogę pomóc? Coś trzeba wybrać, tak? To jest ładne, to takie.
też nam się spodobało.
No to już widać, gdzie jesteśmy, a może nie słychać, więc powiem. Drodzy Państwo, Muzeum Ziemi Lubuskiej, Radio Index, cukiernia, piekarnia Grono, Bolt. Wjeżdżamy. No oczywiście bez zapowiedzi, jak zawsze, ale że myślę, z takimi pakunkami jak mamy. Dzień dobry. Dzisiaj mamy tłusty czwartek, prawda? I mamy tłusty czwartek i w czwartek, jak tradycja nasza polska nakazuje, trzeba się obdarowywać czymś słodkim. No i taki pomysł właśnie mamy. Cukiernia, piekarnia Grono, Radio Index. Tak sobie pomyśleliśmy, że tym dniu, jakim jest tłusty czwartek, a dzisiaj mamy czwartek, będziemy odwiedzać wszystkich tych, którzy są bliscy naszemu sercu, naszej duszy. No i wszystkie te instytucje, które fajne są. No a jesteśmy w Muzeum Ziemi Lubuskiej, więc wszystkiego słodkiego. Panie dyrektorze, cały pakunek.
Cieszymy się ogromnie. Poważnie, tak.
Serio, jeszcze nas stać.
Rozpoczyna się ostatni tydzień karnawału, w związku z tym ten dzisiejszy dzień, czwartkowy, możemy się objadać do woli. Ja to będę robił z myślą o słuchaczach Radia Index i o redaktorach z tej
Pięknie dziękujemy, od razu czujemy się lepiej. Wszystkich pytamy o preferencje, jeżeli chodzi o nadzienie. Panie dyrektorze, pan preferuje jakie nadzienie?
Z różą, z różą. Nie wiem, czy to jest różane, ale to są różane, takie lubię najbardziej.
Jest dokładnie, to są tylko różane. No to wszystkiego dobrego nie tylko w tłusty czwartek, wszystkiego słodkiego.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Wszystkiego dobrego, lecimy dalej. Czekałem, prosiłem, nie zadzwonili, nie napisali nawet maila. Myślałem, że jest jakaś szansa na to, żeby się załapać i zagrać w przedstawieniu. Nie zadzwonili, to ja do nich pójdę.
Cicho, spokojnie, bo póki co teatr nie gra, jeszcze nie gra. No to my za chwilę zagramy spektakl pod tytułem Tłusty Czwartek. Aktorzy biorący udział w tym <laughs> przedstawieniu to Bolt, Cukiernia, Piekarnia Grono i Radio Index. W roli głównej wchodzimy. Dzień dobry. Udało się. Dzień dobry. W związku z tym, że dzisiaj jest Tłusty Czwartek, witamy serdecznie. Dzień dobry. Wprosiliśmy się, przepraszam, że bez zapowiedzi, ale myślę, że ten dar, który dla pań, dla państwa mamy, sprawi, że będzie nam to wybaczone. Bardzo proszę.
Ojejku, ojejku, jakie wspaniałości.
I to wszystko, nie, że tak proszę się poczęstować, tylko proszę całość zabrać.
To ja dla pracowników to przekażę.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
Zaprzyjaźnionego radia. Bardzo, bardzo dziękujemy.
Nie przez próg, bo to jakieś nieszczęście czy coś.
Mamy bardzo pomyślny tydzień, ponieważ otwieramy się. I tak jak jesteśmy dla wszystkich otwarci, tak rozpoczynamy ten czas związkiem otwartym.
No właśnie my w związku z tym związkiem otwartym tutaj jesteśmy, tak przechodziliśmy się, tak zobaczyliśmy, że jest otwarte, no to wchodzimy, no jesteśmy, bo traktujemy was jako swoich przyjaciół, no.
Jesteśmy szczęśliwi, uśmiechnięci, stęsknieni. Bardzo czekamy na naszych przyjaciół, na widzów, na wszystkie życzliwe osoby. A jeszcze Państwo nam osłodziliście ten dzień. Naprawdę bardzo, bardzo dziękujemy.
Bo tak sobie pomyślałem, że jak ludzie się spotykają, to jak jest miło.
Zapraszamy.
Można powiedzieć, że no jest słodko, jak się ludzie spotykają, więc tę słodkość na chwilę przed otwarciem tak, no dobrze by było właśnie w takim tonie rozpocząć.
I niech czekają nas tylko i wyłącznie słodkie chwile, słodkie lata, tak jak nasza premiera Słodkie lata 20, 30. I myślę też, niech będą te czasy najbliższe takie tłuste dla kultury, dla teatrów, prawda? Jak te ponczusie, takie słodkie, dobre.
W kontekście tłustego czwartku to jest taka fajna, tłusta rozmowa, ale zapytam też, jak wszystkich moich rozmówców pytam, o preferencje odnośnie nadzienia.
O, ja myślę, że gusta są bardzo zróżnicowane od takich klasycznych.
Ale ja myślę o pani.
A, no cóż, <laughs> myślę, że jednak klasyka się obroni. Klasyka się obroni, ale może tak bardziej w stronę nadzienia różanego.
Wiedziałem i dokładnie takie nadzienie jest w tych pączkach od cukierni Piekarni Grono. Głośno tutaj, bo tu się remontuje, drodzy Państwo, Regionalne Centrum Animacji Kultury. To jest kolejny nasz przystanek, gdzie Tłusty Czwartek obchodzimy. Cukiernia, Piekarnia Grono, Radio Index i Bolt. Wjeżdżamy. Jak zwykle przechodzimy tutaj bez zapowiedzi.
Na pewno trochę przeszkadzamy, ale postaramy się, żeby przeszkadzać jak najmniej. Dzień dobry. Przepraszamy, że bez zapowiedzi, ale myślę, że będzie nam to wybaczone. A to wszystko ze względu na to, że dzisiaj odwiedzamy wszystkich, no odważę się powiedzieć przyjaciół, bo tak was traktujemy, Regionalne Centrum Animacji Kultury. Prawda, że jesteśmy przyjaciółmi?
Pewnie, że tak.
No i w związku z tym, jak się ma przyjaciela, to zawsze mu się wręcza coś dobrego, a w tym przypadku ja chciałem wręczyć coś pysznego.
Bardzo dziękuję. Nie wiem, co to jest. Chętnie zajrzę.
Ale to już mówię, to są pączki, bo są pączki, bo dzisiaj mamy tłusty.
Czwartek.
No i dlatego wszystkich przyjaciół Radia Index obdarowujemy. To jest prezent od cukierni Piekarni Grono, od nas, czyli od Radia Index, a to wszystko rozwozimy Boltem. No taki dzień. No, chcemy, żeby pomimo tych maseczek, to widzimy, chcemy zobaczyć, że oczy się chociaż uśmiechają, a potem brzuchy.
Moje oczy na pewno się już uśmiechnęły i będzie wspaniała uczta do kawy. Bardzo dziękujemy.
Dzisiaj naszych gości pytamy też o to, jakie nadzienie w pączkach preferują, więc pytam panią dyrektor, jakie nadzienie pani preferuje?
Ja myślę, że tradycyjne, czyli pączek z dżemem, marmoladą, także tradycyjnie.
Tak też myślałem i w środku są właśnie tylko takie.
Dziękuję ślicznie.
Jak my się znamy, przyjaciele to się znają, moi drodzy, tak to wygląda, więc wszystkiego dobrego, pysznego, słodkiego czwartku i każdego innego dnia, tak wesołego, nie tylko przez pączki.
Również wszystkiego wesołego i wszystkiego dobrego.
Pięknie dziękujemy, lecimy dalej. Kolejny przystanek na naszej drodze, Biuro Wystaw Artystycznych. Czy lubią słodkie? Mam nadzieję. Oczywiście jak wszędzie działamy z zaskoczenia. Jako Radio Index odwiedzamy wszystkie te miejsca, które są bliskie naszemu sercu, naszej duszy. No i chcemy, żeby ten dzień był słodki, bo to dzisiaj jest słodki, czyli tłusty czwartek, więc coś słodkiego na ręce pana dyrektora, bardzo proszę.
Ja chciałem to zjeść zawsze.
I to wszystkie, proszę się podzielić, tak, tak. Tylko spytam o gusta pana dyrektora, jak wszystkich dzisiaj pytamy, jakie nadzienie pan dyrektor preferuje?
Ja w ogóle nie przypadam za pączkami, ale jak już, to tradycyjne. Róża, wiśnia, ewentualnie, o tak.
Doskonale, ja wiedziałem, ja to przewidziałem i dlatego one takie nadzienie właśnie mają.
Fantastycznie.
Kolejne miejsce, w które się wybieramy, kolejne miejsce, w którym jest grono naszych przyjaciół, z którymi współpracujemy. Dzisiaj w tym miejscu wyjątkowo nie będziemy wypożyczać książek, to my dzisiaj podarujemy pączki, bo to tłusty czwartek. Dzień dobry. Dzień dobry. Dobrze, z przyjemnością poczekamy. Czekamy na pana dyrektora. On opuści spotkanie specjalnie dla nas. Tak? Już jesteśmy, bardzo przepraszamy, że przeszkadzamy w ważnym spotkaniu, ale dzisiaj jest tłusty czwartek i dlatego z prezentem jesteśmy tutaj. Bardzo proszę, cała torebka dla tego, naprawdę wszystkiego dobrego. Nawet jeżeli ktoś jest na diecie, dzisiaj akurat trzeba. I życzymy smacznego i słodkości na cały rok.
Super, no bardzo dziękuję, chociaż jestem totalnie zaskoczony.
I właśnie tak to miało wyglądać.
Także gratuluję pomysłu, słodkiego pomysłu i no dziękuję. Cóż, wzajemnie redakcji całej i publiczności słuchającej, oglądającej.
Wszystkiego dobrego, smacznego. Pięknie dziękujemy, gonimy dalej. U nas wszystko dobrze, jesteśmy zdrowi, chociaż niektórzy twierdzą, że coś tam z głową nie tak, no i dlatego jesteśmy w tej robocie. Radio Index, Bolt, cukiernia, piekarnia, Grono i tłusty czwartek w szpitalu. W związku z tym, że jest tłusty czwartek, wszystkich swoich przyjaciół, znajomych i tych, z którymi współpracujemy, obdarowujemy pączkami. Jedna kobieta wśród nas, więc na ręce tejże kobiety cały, cały pakunek od cukierni, piekarni Grono. Proszę się poczęstować. Może prezes by się
Dziękujemy.
zechciał poczęstować. Jakie nadzienie preferujecie Państwo?
No, tradycyjnie powinno być różane.
I tutaj jest różane, tak? Tak? A dla Pani jakie?
Ja lubię na przykład z marmeladą, czyli też klasycznie.
Bardzo proszę, tutaj marmolada też jest i może jeszcze tutaj o preferencje spytamy, co tam miałoby być w środku.
No ja, jeżeli mój prezes powiedział, że różane, to ja nie miałem śmiałości powiedzieć inaczej, też różane.
Oczywiście, różane jest najlepsze. Różane jest najlepsze. Nie zabieramy czasu, bo to jest szpital. Tutaj wiadomo, się pracuje jak w każdej instytucji, więc słuchajcie, żeby poszło wam tam, gdzie to się mówi, jak się je coś słodkiego, żeby w boczki poszło, czy...
To może być w boczki.
Moja mama zupełnie coś innego mówiła, ale to jest radio, więc chyba nie możemy tego powiedzieć, a jesteśmy w bardzo inteligentnym gronie, oni wiedzą, co ona miała na myśli.
Każdemu pójdzie tam, gdzie mu się najlepiej odłoży.
No to wszystkiego dobrego, smacznego i słodkiego czwartku, nie tylko czwartku, wszystkiego dobrego. No i co, jesteśmy w szpitalu, więc zdrowia życzymy.
I Wam też życzymy oczywiście zdrowia, żebyście nie musieli korzystać z naszego szpitala.
No właśnie, ja też im sobie i wszystkim bym życzył, żebyśmy się spotykali tylko w takich okolicznościach. Żebym przychodził tutaj nie jako pacjent. Instytucje, przyjaciele, służby i pan tańczący na róże? No nie, przecież to jest strażakus, bo jesteśmy w straży pożarnej. Bez zapowiedzi, więc trzeba zadzwonić. A może tu? Trzeba wiedzieć, gdzie nadusić.
Dzień dobry. W związku z tym, że mamy tłusty czwartek, to mamy prezenty dla państwa. Z Radia Index. Z kolegą, z koleżanką, kto nas przyjmie, do tego pójdziemy. To możemy wejść, tak? Bardzo dziękujemy. Dostaliśmy właśnie informację, że komendant jest u siebie w gabinecie. Jest, ale nas się pewnie nie spodziewa. Jak wszyscy dzisiaj. Dzień dobry. Dzień dobry. Radio Index z tej strony. Możemy na chwilkę przeszkodzić? Z racji tej, że mamy tłusty czwartek, to mamy prezenty. Dzisiaj odwiedzamy swoich przyjaciół, bliższych, dalszych i chcemy, żeby to był słodki dzień, no bo taki to jest dzień.
Cieszę się, że Straż Pożarna jest waszymi przyjaciółmi.
Oczywiście, że tak i chcielibyśmy spotykać się z wami tylko w takich okolicznościach, a nie w momencie, gdy coś się dzieje, jest wypadek albo nie daj Boże pożar.
Życzymy sobie wzajemnie tego właśnie, tak? Że jak było najbezpieczniej w naszym mieście.
No to w związku z tym, żeby pojawił się uśmiech na twarzy, a po oczach widzę, że już się pojawi, to niech jeszcze będzie słodko, bardzo proszę. Cukiernia, piekarnia Grono, najlepsze pączki w mieście. Zapytam pana komendanta, jak wszystkich swoich rozmówców, jakie nadzienie pan preferuje.
Ja najbardziej preferuję pączki swojej mamy z nadziejem śliwkowym z sadu mojej mamy, także to są najlepsze dla mnie pączki, wspomnienie radosnej młodości. Aczkolwiek skorzystamy z tych na pewno fajnych, pięknych pączków z lukrem.
Pan komendant powiedział, że Tak, tutaj są śliwkowe. Tu jest nadzienie śliwkowe, na pewno, na bank.
Dziękuję ślicznie, skorzystamy na pewno do kawki.
Więc wszystkiego dobrego, jak wszystkim mówimy, wszystkiego słodkiego.
<laughs> Dziękuję ślicznie wszystkim słuchaczom, życzę smacznego tłustego czwartku.
Centrum Monitoringu Wizyjnego. Mam nadzieję, że tak jak lubią patrzeć, tak samo lubią jeść pączki. Dzień dobry. Można przeszkodzić na chwilkę? To my, Radio Index, Bolt i Cukiernia Piekarnia Grono. Dzisiaj odwiedzamy wszystkie te miejsca, które są nam bliskie, dalsze, miejsca, które lubimy. A lubimy monitoring wizyjny. Bardzo proszę, z pozdrowieniami od Cukierni Piekarni Grono. Cała, cała torba dla was.
Bardzo dziękuję za to miłe spotkanie, dziękuję za ten słodki prezent. Co mogę powiedzieć? Szkoda, że nie mam czym się odwdzięczyć, ale
Ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby się odwdzięczyć uśmiechem, a po zmarszczonych oczach widzę, że uśmiech jest.
tak, radość jest ogromna, także serdecznie dziękuję za tą miłą wizytę i za te wspaniałości.
Jesteśmy w pracy, tutaj już telefony się rozdzwaniają, jeszcze tylko króciutko, bo każdego pytam dzisiaj o preferencje, jeżeli chodzi o nadzienie. Takie ulubione nadzienie w pączkach to jakie?
Ja wolę tradycyjne, różane, marmolada. Oczywiście, jeżeli jest jakieś egzotyczne typu adwokat albo i tak dalej.
Proszę, ja sprawdzę. Róża i marmolada.
Tak, świetnie, bardzo dobre, idealnie dla mojej preferencji.
Wszystkiego dobrego i wszystkiego słodkiego.
Ślicznie dziękuję i do zobaczenia.
Jest Bolt, jest cukiernia, piekarnia Grono, jest Radio Index, jest Tłusty Czwartek, jest Falubaz. Lepiej w tej sytuacji sprawdziłby się Marcin Krzywicki albo Maciej Noskowicz, bo ja nigdy <laughs> meczu żużlowego nie komentowałem, ale powiedzmy, że po małej bandzie w białym kasku wbijamy się do biura Falubazu. Dzień dobry! Dzień dobry, dzisiaj Tłusty Czwartek, więc odwiedzamy wszystkich tych, z którymi współpracujemy, których lubimy i szanujemy, a Falubaz oczywiście, że kochamy, jest w naszym sercu, więc chcemy, żebyście mieli dzisiaj słodki dzień, no bo dzisiaj Tłusty Czwartek.
To bardzo dziękujemy.
No to bardzo prosimy.
Będziemy świętować razem.
Rozumiem, że nie jesteście na diecie.
Nie, absolutnie.
No to wszystkiego dobrego, miłego tłustego czwartku. To prezent od cukierni Piekarni Grono, od Radia Index i od Bolta. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo w takim razie.
No to
Mam się podzielić, czy sama mam to zjeść?
A to już proszę w zespole rozprowadzić, jak sobie tylko pani życzy. Ja myślę, że jakimś takim akcentem no lekko kibicowskim powinniśmy zakończyć, więc hej, hej!
Falubaz.
Wszystko jasne, lecimy dalej. Jest zima, są maseczki i bywają zaparowane okulary, ale cóż, poradzimy sobie. Mamy pączki i mamy naszych przyjaciół. Idziemy z zaskoczenia z prezentem na tłusty czwartek. Po to tutaj jesteśmy. Wypada zapukać. Puk, puk, dzień dobry. Dzień dobry, przerywamy pracę, to my, Radio Index. Dzień dobry. Dziewczyny, jadłyście dzisiaj pączki? No to czas najwyższy. W tłusty czwartek trzeba jeść pączki, moje drogie. Oto prezent. Oczywiście wszystkie takie, które lubicie, z nadzieniem, jakie kochacie i uwielbiacie. Bo w tłusty czwartek no trzeba sobie pofolgować, nawet jeżeli się jest na diecie. A wy jak tam, na dietach jesteście? Czy jak? Nie?
To są pączki prawdziwe.
To są prawdziwe pączki, no.
Nie, oczywiście, że zjemy.
No.
Zażremy wszystkie.
No to pyszności i niech wam pójdą tam, gdzie sobie tego życzycie. Wszystkiego dobrego od nas i od cukierni, piekarni Grono. Smacznego, miłego, tłustego czwartku. Pa! Kochamy żużel, ale kochamy też koszykówkę. Kochamy też koszykówkę i w związku z tym wymieramy się na naszych przyjaciół. Oczywiście, że totalne zaskoczenie. Oczywiście, że się nas nie spodziewa i to właśnie na tym polegają niespodzianki. Mamy czwartek, prawda, że mamy czwartek? Piękny czwartek. Ledwo go widzimy, bo oboje mamy zaparowane okulary, ale co tam, nieważne. Ważne, żeby tłusty czwartek święcić, w związku z tym my, czyli Radio Index, Cukiernia Piekarnia Grono, mamy taki oto prezent. Fajnie?
Super, super. Z czym te pączusie?
Z tym wszystkim, co pan lubi. A to może zapytam, z czym pan lubi?
Z różą.
No to właśnie tutaj są same różane. Fajnie?
Super.
Wszystkiego dobrego. Można się podzielić, można samemu opędzlować. A co tam, trzeba się bawić, w końcu jest tłusty czwartek, prawda?
Sobie zjemy razem, bo to samemu to wie pan.
No.
O!
To jakaś tam kawusia do tego.
Z zawodnikami nie, bo oni pojechali.
Bawcie się.
Dzisiaj grają, także...
No to dobrze, że pojechali, więcej dla... No?
Dla mnie, nie no, ja jako stary cukrzyk, to rozumiem, mam sobie pofolgować.
Ale mam nadzieję, że będą dobrze spożytkowane.
Tak jest. Dziękuję bardzo i miła, już chciałem tak szczerze powiedziawszy uciekać, nie tak, bo to mówię, coś się dzieje, to może coś mnie będą bili znowu.
Ale na szczęście zrobiłem niezły zwód, niczym na boisku, prawda? Nadaje się?
Tak jest. Znaczy no, to nie mi oceniać, z trenerem trzeba by pogadać, tak?
Jakby coś, to ja naprawdę kiedyś trenowałem koszykówkę, ale przestałem, bo wiklina się skończyła.
Mhm. No tak, no tak, no. Faktycznie tam ojciec prał, nie? <laughs> Po plecach.
I takiego dobrego humoru na cały czwartek życzę. Wszystkiego dobrego, piąteczka, wszystkiego dobrego, a my lecimy dalej. Ależ to był słodki dzień. Wszystko się udało tak, jak to sobie dokładnie zaplanowaliśmy. Pięknie dziękujemy, cukiernia, piekarnia Grono. No i w te wszystkie miejsca dojechaliśmy bardzo bezpiecznie dzięki Boltowi. Tomek z Bolta, pięknie dziękuję. Świetna jazda, polecamy się na przyszłość.
Dzięki, ja również. W razie czego zapraszam do bezpiecznych i szybkich przejazdów.
Jasne, na pewno skorzystamy, bo się dobrze z nimi jeździ. Pięknie dziękujemy. Jeszcze raz pozdrawiamy wszystkich obdarowanych i co? Do zobaczenia na kolejnej akcji z cyklu Tłusty Czwartek. Na razie. Skoro odwiedzamy dzisiaj wszystkich przyjaciół, to wiadomym jest, że muszę też odwiedzić ciebie. Cześć. Co taki sztywny jesteś? I taki zimny. Nigdy taki nie byłeś. Może pączka byś zjadł? A, jadłeś? Nawet widać. <laughs> Pięknie dziękujemy. Cukiernia, piekarnia, Grono usmażyła cudowne pączki. Bolt je rozwiózł razem z nami. A to wszystko dlatego, że my wpadliśmy na taki pomysł, żeby w tym dniu, jakim jest Tłusty Czwartek, rozwieźć teże pączki do tych miejsc, które kochamy, lubimy, cenimy i są nam bliskie. Popełniliśmy jeden błąd. Nie zostawiliśmy żadnego pączka dla siebie. Wszystko zostało rozdane, co być może dobrze wpłynie na naszą kondycję i zdrowie. Ale w tym dniu, moi drodzy, można sobie pofolgować, bo Tłusty Czwartek czcić trzeba, a my najwyżej będziemy szczupli. Romek Ławiński, Marcin Fiałkowski. Do następnego. Cześć.
To jest Akademickie Radio Index. Index. Index.